Mastektomia to niekiedy jedyna droga do wygrania z nowotworem piersi. Dla kobiety oznacza to utratę części ciała, kobiecości i pewności siebie. Ale współczesna medycyna pozwala odbudować, zrekonstruować utraconą pierś. I o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku Caffe Gorsenia. Julia Ścigała ze Szpitala Kopernika w Łodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Od dwa tysiące czternastego roku Szpital Kopernika w Łodzi organizuje tak zwany bra day, czyli Dzień Informacji o Rekonstrukcji Piersi. Proszę powiedzieć parę słów więcej na temat tej inicjatywy.
bra day to inicjatywa ogólnoświatowa zapoczątkowana w dwa tysiące jedenastym roku w Kanadzie, która ma na celu podnoszenie świadomości na temat możliwości i metod rekonstrukcji piersi po zabiegach mastektomii. W Szpitalu Kopernika w Łodzi od dwa tysiące czternastego roku organizujemy takie wydarzenie. W dwa tysiące czternastym roku tę inicjatywę zapoczątkował w Polsce profesor Piotr Pluta, który wówczas był pracownikiem Szpitala Kopernika w Łodzi. Było to wtedy takie kameralne wydarzenie w formie wykładów w jednej z naszych sal konferencyjnych w szpitalu. Razem z dyrekcją i grupą pracowników szpitala postanowiliśmy, że od, w dwa tysiące piętnastym roku zorganizować bra day w nieco innej formie. Postanowiliśmy zorganizować duże wydarzenie, które z jednej strony jest wydarzeniem oczywiście podnoszącym świadomość i na temat rekonstrukcji piersi, możliwości rekonstrukcji piersi po mastektomii, ale też profilaktyki chorób nowotworowych piersi i możliwości metod leczenia chorób piersi w Polsce, ale jest też takim wydarzeniem aktywizującym pacjentki i swego rodzaju odskocznią dla pacjentek od trudnego procesu leczenia.
Na czym dokładnie polega wydarzenie?
bra day organizujemy w październiku, który jest miesiącem świadomości nowotworów piersi. Kulminacyjnym momentem jest od kilku lat uroczysta gala, podczas której pacjentki, już nie tylko pacjentki naszego szpitala, ale pacjentki z całej Polski, występują w roli modelek na profesjonalnym wybiegu, na profesjonalnej scenie, podczas profesjonalnie wyreżyserowanego pokazu mody. Prezentują stroje znanych projektantów. Jest to dla nich święto kobiecości, święto celebracji życia, ale też taki dzień, kiedy one dostają zastrzyk energii, motywacji do walki z chorobą.
Julio, wspomniałaś o tym, że to pacjentki są głównymi postaciami tego dnia. Kim są dokładnie bohaterki wydarzenia bra day?
Bohaterkami wydarzenia bra day są kobiety, które musiały zmierzyć się w życiu z chorobą nowotworową piersi. To są kobiety, które są po zakończonym procesie leczenia, ale są to też kobiety, które są w trakcie leczenia, kobiety, które całkiem niedawno usłyszały diagnozę. I staramy się Zaktywizować te panie w taki sposób, by absolutnie nie, nie straciły wiary, wiary w swoją kobiecość i by utwierdziły się w przekonaniu, że mimo choroby roztaczają wspaniały urok i naprawdę jeszcze wiele wspaniałych rzeczy je czeka.
Czy kobiety dotknięte chorobą, dotknięte rakiem piersi chętnie angażują się w to wydarzenie? Czego tam upatrują? Bo e, tak jak ja się domyślam, to jest z jednej strony ym, wartość dla nich samych, ale one w tym też mają większą, szerszą misję, żeby edukować pozostałe kobiety.
Co roku zapraszamy do udziału w bra day nową grupę pań, nowych pacjentek, ale wokół bra day jakby funkcjonuje taka społeczność dziewczyn, bradejek, takie nazywamy, które brały udział w bra day w poprzednich latach. I te nowe panie oczywiście najpierw przygotowujemy, opowiadamy o tym, czym bra day jest. Niektóre są niepewne i mają pewne obawy, ale wieść o bra day rozchodzi się też pocztą pantoflową i, i panie już mniej więcej wiedzą, co, co je czeka podczas bra day, że to jest wspaniałe wydarzenie, doskonała zabawa też dla nich i, i to właśnie to święto, ich święto. I wiele pań bardzo chętnie, bez szczególnego, zbędnego namawiania zgadza się na, na udział w bra day. I rzeczywiście z jednej strony chcą poczuć się wspaniale, ale z drugiej strony też mają tę misję mówienia o chorobie i w jakiś sposób przestrzegania zdrowych kobiet i, i namawiania ich do tego, by jednak by się badały i by dbały o profilaktykę.
Jesteś bardzo blisko tych kobiet, znasz je dosyć dobrze. Powiedz, jak one to traktują, co mówią o tym wydarzeniu?
To jest bardzo ważne wydarzenie dla, dla kobiet, które biorą udział w bra day. Dla wielu z nich jest to taki, okazuje się, że jest to dla nich taki moment przekroczenia pewnej granicy. Te panie, które kończą proces leczenia, jakby wchodzą w nowy etap życia i zaskakujące jest to, że nie jedna z nich na przykład odkrywa nowe pasje, zaczyna żyć bardziej aktywnie. No i wiadomo, że wszystkie cieszą się życiem, także naprawdę tej radości życia możemy się od nich uczyć.
A czy w tym wydarzeniu jest też coś, są elementy, z których mogą czerpać kobiety zdrowe, kobiety, które takiej diagnozy nie usłyszały?
Oczywiście do udziału w bra day zapraszamy również wszystkich zainteresowanych tak naprawdę. Oczywiście gala to jest ten dzień, kiedy na scenie występują bohaterki, pacjentki, ale w październiku organizujemy również serię warsztatów, które skupione są na kwestiach związanych ze zdrowym stylem życia. Europejski Kodeks Walki z Rakiem ma kilka filarów i zdrowa dieta, aktywność fizyczna to są tak naprawdę podstawy, oczywiście badania profilaktyczne. Więc w tym roku również w kolejne soboty października będziemy zapraszać wszystkich zainteresowanych na ciekawe warsztaty. No i oczywiście kwestia profilaktyki.
To jest bardzo ważne, żeby panie miały świadomość, że powinny raz w miesiącu wykonywać samobadanie piersi, że mają możliwości wykonywania badań profilaktycznych. Panie w wieku pięćdziesiąt plus, rzecz jasna, co dwa lata powinny wykonywać mammografię. Młodsze panie powinny poddawać się badaniu U S G piersi. W naszym szpitalu funkcjonuje poradnia leczenia chorób piersi, do której nie jest potrzebne skierowanie, więc jeśli panie mają jakieś wątpliwości co do stanu swojego zdrowia związanego właśnie z tym, z tym, z tym obszarem, to jak najbardziej mają taką możliwość, żeby się do nas zgłosić.
Jak kobiety mogą nauczyć się poprawnego wykonywania samobadania piersi? Bo to jest zwykle pierwszy krok w ogóle do diagnozy i do dbania o zdrowie kobiecych piersi, ale myślę, że jednak często pominięty i trochę taki zaniedbany. Na pewno źródłem wiedzy może być internet, ale być może nie do końca dobrym. Gdzie szukać informacji, jak poprawnie samemu badać swoje piersi?
Oczywiście internet tak, ale tutaj proponowałabym przeglądać strony na przykład grup Amazonek. Można zapytać pielęgniarkę. W naszym szpitalu jest naprawdę grono wspaniałych pielęgniarek, które są specjalistkami w tym zakresie. We wszelkich takich um, sytuacjach, um, jakichś nawet festynach tak naprawdę, gdzie są jakieś stoiska um, placówek ochrony zdrowia, tam często można spotkać panie uczące samobadania piersi.
Wspomniałaś, Julio, o wielkiej gali finałowej, która wieńczy wydarzenie Bra Day, ale oprócz gali finałowej jest też sesja zdjęciowa. W ubiegłym roku, w poprzedniej edycji partnerem wydarzenia była marka Gorsenia. Jak wygląda taka sesja zdjęciowa?
Co roku organizujemy sesję. Zapraszamy oczywiście grono pacjentek do tego, by w tej sesji wzięły udział. No to jest takie małe zamieszanie oczywiście, ale staramy się, by każda z pań wyglądała tego dnia najpiękniej, najwspanialej, ale też bardzo ważne jest to, by dobrze się czuła. Rok temu mecenasem sesji była marka Gorsenia. Panie zapozowały w pięknej bieliźnie, co też dla części z nich było wyzwaniem. No, panie pracujące w Gorsenii wspaniale zajęły się naszymi bohaterkami i panie naprawdę komfortowo się czuły i sesja wyszła pięknie. Do dziś można oglądać jej efekty w Wojewódzkiej Przychodni Onkologicznej, bo te zdjęcia zdobią ścianę Wojewódzkiej Przychodni Onkologicznej i chcemy, by stanowiły też taki element motywacji nie tylko dla kobiet, ale w ogóle dla wszystkich pacjentów onkologicznych, żeby jakby uświadomili sobie, że mimo trudnej diagnozy jednak wiadomo, im wcześniej wykryty nowotwór, tym większa szansa na wyleczenie, ale chcemy, by te, by te fotografie motywowały pacjentów do walki z chorobą, by pokazywały, że po zakończonym leczeniu Naprawdę można wspaniale i pięknie żyć.
Właśnie ja myślę, tak jak mówisz o tym wydarzeniu, że to jest takie prawdziwe święto kobiecości, takiej kobiecości pomimo tak naprawdę, pomimo choroby, na przekór przeciwnościom losu, te panie pokazują, nie poddajemy się, walczymy do końca, walczymy o nasze zdrowie, o naszą kobiecość i ta choroba niczego nam nie odbiera.
To fakt, że panie emanują ogromną siłą. Ważne jest też to, że spotykają w tym gronie bradejek kobiety, które mają podobne doświadczenia. Zawierają znajomości, przyjaźnie, które są kontynuowane też po tym wydarzeniu. Panie mają świadomość, że nie są same, mogą też wymieniać się doświadczeniami. To naprawdę jest dla nich, ale też dla nas bardzo ważny dzień. Warto tutaj też zwrócić uwagę, że w naszym, na to, że w naszym szpitalu funkcjonuje taki wielodyscyplinarny zespół specjalistów, lekarzy, którzy w kompleksowy sposób zajmują się kobietami chorymi na nowotwory piersi. I podczas gali bra day ten cały zespół również prezentuje się na scenie i właśnie niesamowita jest ta interakcja między i pacjentkami i tymi osobami, które na co dzień się nimi zajmują w najlepszy możliwy sposób.
Ten aspekt integracji, o którym wspomniałaś, myślę, że ma też fundamentalne znaczenie dla procesu zdrowienia, bo wiadomo, że zdrowie często zaczyna się też od głowy, a takie spotkanie osób, które mają podobne przeżycia, podobne doświadczenia, mogą się nimi podzielić, wymienić, to też chyba buduje taką pewność i takie poczucie, że nie jest się samym.
Oczywiście, to jest bardzo ważne. Z mojego doświadczenia wynika, że dziewczyny, mówię dziewczyny, ale to są kobiety w różnym wieku, bo to są i trzydziestolatki, i panie w wieku siedemdziesiąt plus. I też bardzo fajne jest to, że, że one wszystkie się ze sobą integrują i, i naprawdę piękne jest to, że, że zawierają przyjaźnie. Od tego roku w naszym szpitalu funkcjonuje też onkoklub, który prowadzi w tej chwili nasza koleżanka z pracy, ale dziewczyna, która jeszcze niedawno też była bradejką. Organizuje spotkania na oddziale, na którym właśnie leczone są panie doświadczone chorobą nowotworową piersi. To są takie spotkania przy kawie, na których oczywiście nasza koleżanka dzieli się swoim doświadczeniem, ale jednocześnie panie też, które w danym momencie leżą na oddziale, mogą sobie miło spędzić czas. I o, o dziwo jest na tych spotkaniach bardzo dużo śmiechu.
Kiedy masz kontakt z tymi kobietami, z bohaterkami bra day, z kobietami, które doświadczyły choroby nowotworowej piersi, kiedy patrzysz na nie, jakie twoim zdaniem znaczenie dla nich, dla tego procesu leczenia ma właśnie rekonstrukcja piersi?
No zdecydowanie rekonstrukcja piersi Poprawia komfort życia pacjentki, która traci swoją własną pierś. No wiadomo, że mastektomia to jest okaleczenie ciała, ale też z pewnością okaleczenie jakiejś części kobiecości. Więc rekonstrukcja jakby bardzo pozytywnie wpływa na ten aspekt mentalny, na ten aspekt związany z psychiką, z, z psychologią.
No właśnie, spotkałam się z takim stwierdzeniem, że psychoterapeuci zalecają, żeby od samego początku po usunięciu piersi kobieta nosiła tę protezę.
W naszym szpitalu, jeśli tylko nie ma przeciwwskazań medycznych, lekarze, wspaniali chirurdzy, onkolodzy, którzy specjalizują się w rekonstrukcji piersi, starają się wykonywać jak najwięcej tak zwanych operacji jednoczasowych, czyli takich, kiedy podczas jednej operacji wykonywana jest i mastektomia, i rekonstrukcja, by pacjentki, kiedy wracają z sali operacyjnej i kiedy pierwszy raz widzą siebie bez opatrunku, nie musiały właśnie oglądać siebie bez piersi.
A co jest twoim zdaniem najtrudniejsze dla kobiety, która miała amputowaną pierś?
No z pewnością to poczucie mm, utraty kobiecości, nie mówię, że w pełni, bo wiadomo, to zależy indywidualnie od kobiety, ale na pewno w jakimś stopniu tak, ta, to, to poczucie utraty jakiejś części kobiecości, może mniejsza pewność siebie w tym momencie. No jednak jest to ogromne, ogromne przeżycie, doświadczenie, ingerencja w organizm. Także no myślę, że to, to na pewno jest bardzo trudny moment.
Na szczęście dzięki osiągnięciom medycyny można to chociaż częściowo odwrócić, co na pewno też wspomaga proces dochodzenia do zdrowia, także tego psychicznego po takiej utracie. Jakie są możliwości rekonstrukcji? Ponieważ z tego co wiem, nie ma jednej metody, jest ich kilka. I czy wiążą się z nimi jakieś obostrzenia? To znaczy, czy są metody wskazane dla kobiet młodszych, dla kobiet starszych? Czy jest jakaś w ogóle granica wieku do dokonania rekonstrukcji?
Oczywiście wszystko zależy od, to, to jest wszystko kwestia indywidualna. To, czy są jakieś przeciwwskazania medyczne, czy nie ma. Lekarz podejmuje decyzję z pacjentką indywidualnie, ale wykonywane są operacje rekonstrukcji piersi z użyciem silikonowego implantu. Wykonuje się również operacje z użyciem tkanek własnych pacjentki, ale też takie metody łączące i wykorzystanie implantu, i wykorzystanie tkanek własnych. Nie ma tak naprawdę ograniczeń wiekowych, jeśli nie ma przeciwwskazań medycznych. Co więcej, pani, która musiała poddać się w życiu zabiegowi mastektomii, nawet po kilkunastu czy kilkudziesięciu latach może zdecydować się na rekonstrukcję piersi.
Rak piersi to jest choroba, która dotyka oczywiście głównie kobiety. Każdego dnia ponad pięćdziesiąt Polek dowiaduje się o tej chorobie, ale nie tylko panie chorują. Również wśród panów zdarza się nowotwór piersi. To jest około jednego procenta wszystkich nowotworów złośliwych piersi. Niewiele, ale jednak. Czy mężczyźni wobec tego również powinni wykonywać samo badanie piersi?
Tak, mężczyźni powinni wykonywać samobadanie piersi w taki sam sposób, w jaki wykonują samobadanie kobiety. Jeśli chodzi o diagnostykę, nie wykonuje się u panów mammografii, tutaj stosuje się badanie U S G piersi i u panów nie wykonuje się rekonstrukcji piersi, chyba że rekonstruuje się kompleks brodawka-otoczka.
To na koniec naszej rozmowy powiedzmy jeszcze proszę, jak ważna w procesie leczenia, a może zapobiegania zachorowania jest właśnie profilaktyka.
Profilaktyka jest bardzo ważna. Oczywiście no, badania profilaktyczne to jest filar tego Europejskiego Kodeksu walki z rakiem. Im wcześniej wykryty nowotwór, w tym przypadku nowotwór piersi, tym większa szansa na jego wyleczenie. Więc zachęcamy panie i panów <laughs> nieustannie do, do badań profilaktycznych. To jest naprawdę bardzo ważne. Badanie może uratować życie. Naprawdę w Szpitalu Kopernika w Łodzi pracują wspaniali specjaliści. I kobiety, które słyszą taką diagnozę i słyszą, że no niestety są chore na raka piersi, naprawdę mają zapewnioną najlepszą opiekę.
Dlatego pamiętajmy, badajmy się regularnie. Październik jest miesiącem świadomości raka piersi, ale o zdrowie, o profilaktykę warto dbać cały rok. Julia Ścigała była naszym gościem. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję, było bardzo miło.